Firma Baier GmbH, herzlich willkommen.
Firma Baier, witamy serdecznie.
Seit rund fünfunddreißig Jahren hat sich Baier auf die Entwicklung, Produktion und Montage von bewegenden Fassadenelementen spezialisiert.
Niemiecka firma Baier od trzydziestu pięciu lat specjalizuje się w projektowaniu, produkcji i montażu ruchomych elementów elewacyjnych.
Zum Leistungsprogramm gehört neben klassischem Leichtmetallbau ein vielfältiges Portfolio aus Schiebefenstern, Schiebeläden, Antriebstechnik, Dachfenstern und Aluminium-Türzargen.
Zakres usług obejmuje obok klasycznej stolarki aluminiowej także szeroki wachlarz modeli okien i okiennic przesuwnych, różnorodne rodzaje techniki napędowej, bogaty wybór żaluzji do okien dachowych oraz ościeżnic aluminiowych.
Seit über fünfunddreißig Jahren ist die Firma Baier ein erfolgreiches Familienunternehmen am Standort Renchen-Ulm.
Od ponad trzydziestu pięciu lat firma Baier jest dobrze prosperującym przedsiębiorstwem rodzinnym z siedzibą w Renchen, Ulm.
Firma Baier ist ein Meisterbetrieb für Fassaden, Fenster, Beschattungen, Schiebeläden, Dachfenster, Dachfensterrolladen und für Sonderkonstruktionen.
Specjalnością firmy Baier są fasady, okna, osłony słoneczne, okiennice przesuwne, okna dachowe, rolety dachowe oraz inne elementy stolarki aluminiowej. Podstawowym zakresem działalności firmy są lekkie konstrukcje metalowe.
Leichtmetallbau ist unsere Kernkompetenz.
Nasze produkty odpowiadają dokładnie Państwa oczekiwaniom.
Ständige Weiterentwicklungen und Innovationen prägen dabei unsere Handschrift.
Nasza rola to idealne rozpoznanie Państwa projektu i dobranie odpowiednich rozwiązań technicznych oraz wykonawczych.
Zusammen mit unseren Kunden entwickeln wir Lösungen für ganz individuelle Wünsche und realisieren die unterschiedlichsten Bauvorhaben im gewerblichen und privaten Bereich.
Nasze wyroby doskonale sprawdzają się zarówno w domach prywatnych, jak i w budynkach użyteczności publicznej. Opracowanie kształtu i kolorystyki oraz wykorzystanie różnych materiałów, jak na przykład drewna, szkła lub kamienia, otwierają liczne możliwości pozwalające na zaspokojenie prawie wszystkich życzeń z Państwa strony.
Der Einsatz von Form und Farbe sowie ein Materialmix aus zum Beispiel Holz, Glas oder Stein eröffnen eine Vielzahl von Möglichkeiten, die nahezu keine Wünsche offen lassen. Eigens entwickelte Antriebstechniken bieten einen neuartigen Komfort an Beschattung und gehen neue Wege in der Öffnungs- und Schließtechnik von Fenstern und Türen, bei Sonnenschutz und Wintergärten.
Rozwiązania w zakresie techniki napędowej, które zostały zaprojektowane w naszym przedsiębiorstwie, oferują nowy komfort w obszarze zacieniania i dają możliwość realizacji innowacyjnych i bezpiecznych konstrukcji w zakresie technologii otwierania i zamykania okien oraz drzwi zarówno w domach prywatnych, jak i kompleksowych budynkach firmowych.
Unsere erfahrenen Metallbauer bringen das Material millimetergenau in die benötigte Form.
W ten sposób elewacje zaczynają się poruszać.
So werden Fassaden zu bewegenden Elementen.
Okna przesuwne.
Baier Schiebefenster bieten Flexibilität bei maximaler Sicherheit.
Zastosowanie okien firmy Baier jest niezwykle wszechstronne i gwarantuje maksymalne bezpieczeństwo.
Sie sorgen für Komfort und das individuelle Design unterstreicht die persönliche Note.
Dbamy o to, aby dostosować wzornictwo do potrzeb każdego klienta tak, aby podkreślić niepowtarzalne cechy budynku.
Ganz gleich, ob es darum geht, eine Bäckerei mit zweckmäßigen Schiebefenstern auszustatten oder, wie hier im Beispiel, speziellen Wünschen privater Hausbesitzer gerecht zu werden.
Z równą starannością zrealizujemy zlecenie dla małego sklepiku na pionowe okno przesuwne, jak i potężną realizację dla dużego inwestora.
Neben ferngesteuerten Antriebstechniken bieten Baier Schiebefenster eine patentierte Absturzsicherung und ein hohes Maß an Pflegefreundlichkeit.
Okna przesuwne firmy Baier obok zdalnie sterowanego napędu posiadają zabezpieczenie przed upadkiem, są także łatwe do utrzymania w czystości. Realizujemy zamówienia na okna przesuwne dowolnej wielkości, pionowe i poziome, otwierane do wewnątrz i na zewnątrz we wszystkich kolorach.
Lieferbar in jeder gewünschten Farbe, in jeder Größe, für innen und außen sowie in horizontaler und vertikaler Bauweise.
Okiennice przesuwne.
Baier Schiebeläden sind am Puls der Zeit.
Okiennice przesuwne firmy Baier wyznaczają najnowsze trendy w swojej branży.
Die individuellen und schier unerschöpflichen Möglichkeiten der Gestaltung werden Sie begeistern.
Będą Państwo zachwyceni niepowtarzalnymi i niewyczerpanymi możliwościami zaprojektowania okiennic przesuwnych.
Unsere professionelle Planung, Herstellung und Montage gibt Ihnen die notwendige Sicherheit.
Profesjonalne planowanie, produkcja oraz montaż są gwarancją solidności i sprawnego działania produktu.
Eigens entwickelte und langzeiterprobte Antriebstechniken bieten maximale Annehmlichkeit, auf Wunsch auch mit Solartechnik.
Opracowany przez naszą firmę i przez lata przetestowany system napędowy oferuje wiele udogodnień, jak na przykład zintegrowanie z systemem solarnym. Nasze okiennice stanowią modną i perfekcyjną ochronę przeciwsłoneczną.
Neben modernem Design bieten unsere Schiebeläden eine perfekte Form der Beschattung, trotzen allen Wettern und folgen auf Wunsch automatisch dem Lauf der Sonne.
Inteligentna automatyka sprawia, że okiennice reagują na promienie słoneczne i inne zmiany pogody. Nie ogranicza nas w żaden sposób kolorystyka, rozmiary ani sposób wykonania, niezależnie od tego, czy chodzi o prywatną inwestycję, budynki użyteczności publicznej, zastosowania wewnętrzne czy zewnętrzne.
In Farbe, Dimension und Ausführung sind keine Grenzen gesetzt, egal ob es sich um private oder gewerbliche Objekte im Innen- oder Außenbereich handelt.
Rolety dachowe.
Baier Dachfensterrollläden erfüllen jeden Wunsch nach Flexibilität.
Elastyczność rozwiązań stosowanych w projektowaniu, produkcji i montażu rolet dachowych umożliwia spełnienie każdego życzenia.
Ein Dachausbau bietet willkommene Möglichkeiten, den vorhandenen Wohnraum vielfältig zu nutzen.
Rozbudowa dachu zapewnia bardzo wiele możliwości zdobycia nowej przestrzeni mieszkalnej.
Baier Dachfensterrollläden sorgen dabei für optimale Licht- und Temperaturverhältnisse, ganz gleich, ob als Einzel- oder Reiheneinbau.
Rolety dachowe Baier przyczyniają się do stworzenia optymalnego oświetlenia i temperatury zarówno przy pojedynczym oknie, jak i większej ich liczbie.
Elektroantriebe mittels Solartechnik, vierundzwanzig Volt Motoren oder zweihundertdreißig Volt Direktanschluss gewährleisten auch auf technischer Seite volle Flexibilität.
Silniki elektryczne zasilane za pomocą energii słonecznej lub prądem gwarantują pełną elastyczność od strony technicznej.
Die verwendeten Materialien sind Hitze-, Kälte- und sogar hagelfest und erfüllen strenge Vorgaben hinsichtlich Lärmdämmung und Einbruchschutz.
Używane przez nas materiały są odporne na wysokie i niskie temperatury, a nawet wichury. Gwarantują zachowanie dobrej izolacji termicznej.
Baier Dachfensterrollläden lassen sich auch auf alle gängigen Dachfenstertypen anderer Hersteller montieren und passen sich in Form und Design bereits bestehenden Systemen an.
Rolety dachowe Baier można dopasować do okien dachowych różnych producentów.
Alle Fensterfunktionen bleiben auch bei geschlossenem Rollladen erhalten.
Przy zamkniętej rolecie okno dachowe zachowuje wszystkie swoje funkcje. Ościeżnice drzwi wewnętrznych.
Baier Aluminium-Türfargen sind die pflegeleichte und designorientierte Alternative im gehobenen Wohnungsbau und halten hoher Beanspruchung in öffentlichen Einrichtungen und Gewerbebauten stand.
Aluminiowe ościeżnice drzwi wewnętrznych są łatwym w utrzymaniu i najmodniejszym rozwiązaniem dla biur i mieszkań. Doskonale spełniają też wysokie wymagania stawiane budynkom użyteczności publicznej. Specjalne życzenia, jak przesuwne drzwi do garderoby zamykane automatycznie, nie stanowią dla nas żadnego problemu.
Sonderanfertigungen wie ein begehbarer Kleiderschrank mit elektrisch getriebener Tür sind problemlos möglich. Selbstverständlich ergeben sich auch hier interessante Farb- und Materialkombinationen.
Oczywiście również ten produkt możliwy jest do wykonania w dowolnym kolorze i formie.
In den zwei Schalen der Zarge lässt sich das Aluminium mit ausgesuchten Füllstücken in Kontrast setzen.
Baier bietet Ihnen darüber hinaus modernste Haus- und Eingangstüren sowie Garagentore nach neuesten sicherheitstechnischen Aspekten.
Firma Baier posiada w swojej ofercie również modne drzwi wewnętrzne, drzwi wejściowe oraz bramy garażowe, które spełniają wszystkie techniczne wymogi bezpieczeństwa.
Das zeitlose Design wird zur Visitenkarte Ihres Gebäudes.
Serwis konsumencki.
Kundenservice wird bei uns großgeschrieben.
Oferujemy Państwu kompletne i profesjonalne doradztwo, które jest podstawową misją firmy.
Wir bieten Ihnen kompetente Beratung, egal ob regional oder bundesweit.
Baier Kundenservice ist unsere täglich gelebte Philosophie.
Tylko produkt, który urzeczywistnia marzenia klientów, niezawodna dostawa oraz montaż ostatecznie decydują o satysfakcji i zadowoleniu, za które cenią nas klienci.
Denn nur ein Produkt, welches Kundenwünsche sichtbar macht, zuverlässig geliefert und montiert ist, kann letztendlich Freude bereiten und die bewegenden Momente liefern, die unsere Kunden an uns schätzen. Baier lässt sie mit ihren Wünschen nicht allein.
Firma Baier nie zostawia Państwa samych z Waszymi marzeniami.
Unsere Fachberater haben jederzeit ein offenes Ohr. Neben klassischer Beratung im Gespräch bietet unser Schauraum ausreichend Möglichkeiten, Ihnen einen praxisnahen Eindruck der Möglichkeiten zu vermitteln.
Nasi doradcy mają dla Państwa zawsze czas. Obok klasycznego doradztwa firma Baier dysponuje salonem pokazowym.
Zur Realisierung Ihrer individuellen Lösung vertrauen wir auf langjährige namhafte Partnerunternehmen.
Przy realizacji zamówień współpracujemy z długoletnimi partnerami biznesowymi.
Wir sehen uns als Full-Service-Anbieter, Händler und Lösungsentwickler. Ein ausgeklügeltes und zuverlässiges Projektmanagement und schlanke Strukturen sind die Voraussetzung für reibungslose und termingerechte Auftragsabwicklung.
Jesteśmy firmą oferującą pełny zakres usług, a dodatkowo wynalazcą nowych rozwiązań. Tworzymy specjalne rozwiązania na Państwa indywidualne życzenie.
Wir fertigen Speziallösungen auf Ihren individuellen Wunsch.
Jesteśmy zadowoleni dopiero, jeśli nasi klienci są zachwyceni.
Denn erst wenn Sie zufrieden sind, sind wir es auch.
Produkt.
Unser eigenes Konstruktionsbüro legt den Grundstein einer jeden Bayer-Lösung.
Za każdym nowym rozwiązaniem stoi praca doświadczonego zespołu inżynierów, który od trzydziestu pięciu lat rozwija nasze know-how.
Ständige Weiterbildung und unser professionelles Know-how aus über fünfunddreißig Jahren Entwicklung und Produktion sind oberste Grundlage für die Zuverlässigkeit unserer Produkte.
Jest to solidna podstawa niezawodności produktów firmy Baier.
Eine zielsichere und schnelle Umsetzung ist durch unser erfahrenes Montageteam bundesweit gewährleistet.
Dajemy Państwu jakość i niezawodność rodem z Niemiec.
Qualität und Zuverlässigkeit aus Deutschland. Jedes Produkt, das unser Werk in Renchen-Ulm verlässt, ist auch irgendwo unser Kind.
Każdy produkt, który opuszcza nasz zakład w Renchen-Ulm, jest poniekąd naszym dzieckiem.
Eine fundierte Qualitätssicherung und Kontrolle ist für uns deshalb selbstverständlich.
Dlatego najwyższa jakość jest dla nas oczywistym standardem.
Eine weitere wichtige Grundlage für die Bayer Termintreue ist, auf Bauteile und Komponenten nicht erst lange warten zu müssen.
Podstawą perfekcyjnej organizacji jest wdrożenie systemu Just in Time. Krótka droga komponentu z regału w magazynie na linię produkcyjną umożliwia szybką obróbkę i błyskawiczną dostawę gotowego produktu.
Unsere Lagerkapazitäten sind großzügig dimensioniert und klar strukturiert. Kurze Wege vom Regal zur Maschine ermöglichen eine zügige Bearbeitung. Die Grundlage für eine ebenso schnelle Lieferung, egal ob regional oder bundesweit.
Baier. Produkte, die bewegen.
Produkty firmy Baier poruszają.
Service, der bewegt.
Serwis porusza. Baier porusza nie tylko fasady.
Just in time.